Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Rozpoczęła się pierwsza połowa. Tak jest, będziemy mieli rzut karny. Nie trafia z rzutu karnego.
Fatalnie wykonał tę jedenastkę.
Dobrze próbował, ale stracił. Za szybko stracili. Przy piłce Drogba. No i proszę, udało się odebrać piłkę. No, będzie gol? Broni, ale piłka w grze. Nieporozumienie i strata piłki. A teraz przy piłce Drogba. Ależ walka o piłkę. Ma wybór w tej akcji. Dobre przejęcie podania w środku pola.
No, błąd, strata. Strata w ataku. Robi się niebezpiecznie. Piękne podanie. Czy to jest szansa? No, gdyby nie on, byłby gol. No i mają rzut rożny. Uderzenie głową. Nieudane uderzenie wysoko nad poprzeczką.
Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Strata piłki. Bruno Alves. No, dobry odbiór po stracie piłki. Dostaje wsparcie. Szansa! Sędzia pokazuje rzut rożny. Dobra główka prosto w bramkarza. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Julian Schieber. Dobra wymiana podań. Czy uderzenie? Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Piłkę przejmują rywale. Czy to wykorzysta? No, strzela! No i powstrzymał akcję. Zatrzymany atak. Czeka teraz na partnerów. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. A teraz przy piłce Drogba. Próbuje wślizgiem. To nie tak miało być. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. A jak on to obronił? To niewiarygodne. To musi być gol. Strzela! Dobre, dalekie wyjście bramkarza i niebezpieczeństwo zażegnane. I będą rozpoczynali rzut rożnego. Jest uderzenie. Ach, bramka zadrżała po tym uderzeniu w poprzeczkę. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No, wsparli teraz bramkarza. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Dość niecodzienna sytuacja przy takiej liczbie strzałów ani jednej bramki.
No, zawodziła całkowicie skuteczność, mimo stworzonych łatwo sytuacji.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Nigel de Jong.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Nie powinien grać w ten sposób, łatwa strata. No i strata piłki. Julian Schieber. No, nie mogą się przebić. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Nigel de Jong. Didier Drogba. Brawo! Gol! No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. No, dobry odbiór po stracie piłki. Mała możliwość zagrania na prawą stronę. A teraz przy piłce Drogba. Strata i przy piłce rywale. Dobra interwencja obrony. Ma wsparcie partnerów. Schieber. Szaleńczo atakuje obrońca. Na połowie rywala znakomicie odebrał teraz piłkę. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Piłka w siatce. Brawo! Remis. Patrząc na powtórkę, muszę zadać pytanie, jak mógł popełnić taki błąd?
I nie ma odpowiedzi, chociaż pytanie wydaje się pozornie proste.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No, błąd, strata. A teraz przy piłce Drogba. No i mamy przywilej. Pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek. Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. Dobra wymiana podań. Mamy końcówkę meczu i wciąż ważą się jego losy. Strata w środkowej strefie boiska. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Szansa! No gdyby nie spudłował, a tak remis.
Dostaje wsparcie. Stuprocentowa okazja! Ma trochę wolnego. Słupek! Piłka wraca do gry. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. O, Siber! Wydawało się, że będzie remis, ale jest gol. Oni prowadzą. No jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale. Ta sytuacja może być decydująca.
Ciężko będzie odrobić straty w krótkim czasie. Co za mecz, co za emocje! Rozstrzygnięcie zapada w ostatnich sekundach meczu.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy... I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Ależ mecz. Wszyscy...